I na samym początku chciałem przeprosić może za te śmieci, które są widoczne tutaj na pierwszym planie, ale jesteśmy w tej chwili w miejscu, gdzie stał kiedyś domek opisywany w opowiadaniu Nawiedzony dom w Węgrowie. To jest właśnie pozostałość po nim, to jest wlot do piwnicy, a dookoła można zobaczyć pozostałości ruin zarośniętych już w tej chwili drzewami. Po mojej prawej stronie dalej widoczne są pozostałości jakiejś stajni, chlewu. Za jakiś czas to zniknie wszystko, bo już teraz widać, że ludzie przyjeżdżają tutaj, odkopują cegły i zabierają na jakieś swoje budowy. Nie wiedząc oczywiście, czego dotyczy właściwie, można powiedzieć tak, ta historia, którą opisałem w swoim opowiadanku. Gdy pierwszy raz tu przyjechałem, to w tym miejscu stał normalny dom. I dzisiaj mamy te pozostałości po jakiejś tam dziupli samochodowej, gdzie poniewierają się resztki po jakichś tam samochodach, i co jest także śladem namacalnym tego, o czym wspominam w tym opowiadanku. Kolejna rzecz, to opowiadanko, można powiedzieć tak, powstało zupełnie przez przypadek. Wielokrotnie opowiadałem już swoim znajomym, w jaki sposób ułożyło się ono w mojej głowie. Mieliśmy tutaj nakręcić w pobliżu program o fortyfikacjach grudziądzkich i kręcąc ten materiał, poruszając się po tym lesie, szukając śladów po pierwszej, drugiej wojnie światowej, natknęliśmy się właśnie z kolegą na ten dom, właściwie na rozpadający się budynek, tak jak to jest opisane właśnie w tym opowiadanku. I to kawałek dalej stąd znalazłem właśnie krzyżyk przybity na drzewie i to zapadło mi jakoś w pamięć. Mimo tego, że takich miejsc widziałem, nie wiem, całą masę, zresztą Państwo pewnie też, to miejsce jakoś tak utkwiło mi w głowie. I po pewnym czasie właśnie miałem okazję porozmawiać ze znajomym, który się wychował tutaj w okolicach Węgrowa i on opowiedział mi taką historię, że po wojnie, co znaczy po wojnie trudno powiedzieć, tutaj w tym budynku mieszkało starsze małżeństwo i zostali napadnięci. Przez kogo? Też nie wiadomo. W jednej wersji była mowa o tym, że byli to jacyś maruderzy niemieccy, w innym, że żołnierze Armii Czerwonej, w kolejnej, że jacyś polscy bandyci. Która wersja jest prawdziwa? Nie mam pojęcia. W każdym bądź razie ci Ludzie, gdy napadli na ten dom, zatłukli mężczyznę gdzieś w tym budynku, w piwnicy, w okolicach. Natomiast kobiecie udało się uciec i właśnie w lesie pod tym drzewem, gdzie znajdował się krzyżyk, została po prostu zatłuczona i wyrządzono jej koszmarną krzywdę. Chciałem to zweryfikować w jakiś sposób. Szukałem śladów w jakichś gazetach z okresu powojennego. Niestety nie znalazłem nic. Nie ma żadnego śladu o takim zdarzeniu. I wtedy odłożyłem to, nazwijmy to ad acta. Nie poświęciłem temu większej uwagi. Po jakimś dłuższym czasie, gdzieś na jakimś spotkaniu natknąłem się na człowieka, który także wychował się tutaj w Węgrowie i on mi opowiedział jedną z wersji właśnie tego typu zdarzenia. No, przyjąłem do wiadomości bardzo ciekawe założenie. Jeśli dwie osoby, które teoretycznie się nie znają, opowiadają mi, nie wiedząc o tym, że ja wysłuchałem już jednej z nich, tą samą wersję opowiadania, to znaczy, że coś w tym musi być. I znowu można powiedzieć tak, zaczęło mi to chodzić po głowie, szukałem możliwości weryfikacji i niestety dalej nie potrafiłem tego zweryfikować. Odłożyłem to wszystko i dopiero po dłuższym czasie właśnie pisząc tego typu opowiadanka, które się tak naprawdę nie miały nigdy ukazać, ale chodziło mi o to, żeby sobie utrwalić coś, co ja poczułem wtedy, coś, co sobie wyobrażałem. Doszedłem do wniosku, że warto się skupić nad takimi legendami miejskimi, utrwalić je, przedstawić, opublikować, tak żebym to nie tylko ja miał to w głowie, ale także żeby inni mogli tu sobie to przeczytać, ocenić. I nie wiem, można powiedzieć tak, każda legenda żyje swoim życiem, tak legenda tego domu, tego miejsca będzie pewnie sobie dalej żyła. Ja mogę powiedzieć jedno, jesteśmy w Węgrowie, bardzo blisko cmentarza komunalnego. Praktycznie każdy z Państwa może na spacerze udać się tutaj w to miejsce, zobaczyć to i może poczuć coś. Dziękuję.